Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami miesiąca października. I powiem tak, pielęgnacji jest sporo, sporo kosmetyków właśnie pielęgnacyjnych w tym miesiącu i testowałam nowych też. Ten październik to był taki typowy miesiąc, wiecie, przejścia tą jesienną pielęgnację typowo, więc właśnie tutaj zaczynały się wszystkie testy, jakieś nowości, wprowadzanie nowych kosmetyków. Kolorówki nie ma dużo. Kolorówki się dużo nie zmieniło, także pokażę Wam tylko kilka takich fajnych perełek, kilka rzeczy, do których wróciłam. I na wstępie oczywiście jak zawsze zapraszam Was do kciukowania, do lajkowania filmu i do komentowania, bo to jest dla mnie bardzo, bardzo miłe. Same widzicie, jak chętnie z Wami piszę. Uwielbiam to i to jest w sumie taka jedna z najfajniejszych rzeczy na YouTubie, które lubię. I oczywiście zapraszam Was do subskrybowania. Nie będę ukrywała, że, że też daje mi to energię, daje mi to power. Mm. Daje mi to taki, wiecie, taki to jest motorek napędowy do tego, żeby nagrywać. Jak e, widzicie, że też ludzie klikają to subskrybuj, to uwierzcie mi, że naprawdę dużo, dużo fajniej się nagrywa, a nadal jest cały czas ten sam problem, że ja widzę, że siedemdziesiąt procent Was ogląda te filmy, ale nie subskrybuje, także jeżeli w tych trudnych czasach, które teraz mamy, chcesz mi sprawić taką małą przyjemność, kliknij to subskrybuj. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo, także ślicznie, ślicznie Was o to jak zawsze mm, proszę. Dobra, i lecimy co? Od kolorówki. Pokażę Wam pierwszą rzecz, bo później jest e, bardzo pytań e, dużo o to, co mam na ustach. I w tym miesiącu wróciłam do błyszczyka. Ja ostatnio totalnie przestawiłam się na błyszczyki i jest to błyszczyk z Anastazji w numerze, już Wam go kiedyś pokazywałam, chyba Vintage, tak, Vintage. I może to nie jest tani błyszczyk, ale naprawdę warto w niego zainwestować, bo wygląda pięknie. On dla mnie jest taką nawet pomadką w płynie. Pięknie kryje, on ma w sobie delikatne różowo-złote drobinki, dzięki czemu naprawdę przepięknie, myślę, że to widzicie, te usta się błyszczą. Optycznie niesamowicie je też powiększa, także jeżeli szukacie tego efektu, to super. Wiadomo, że teraz są takie <laughs> trochę czasy do bani, jeżeli chodzi o noszenie błyszczyków, tak wiecie, poza domem, czy poza, poza pracą, jeżeli musicie chodzić w maseczkę, no bo błyszczyki niestety na maseczkach się odbijają, więc szczerze Wam powiem, że ja jak, nie wiem, wychodzę gdzieś i wiem, że będę nosiła maseczkę i tak dalej, to ja tych ust nie maluję. A jak już, to właśnie ten błyszczyk z Anastazji w kolorze Vintage. I tak samo druga rzecz, do której wróciłam, jest to rozświetlacz, rozświetlacz ze Skin, Sin Skin z Rossmanna w numerze zero czterdzieści pięć. I to jest rozświetlacz, który też w tej chwili mam na policzkach. Jest przepiękny, naprawdę jest przepięknym rozświetlaczem. To jest rozświetlacz wypiekany, więc on się chyba mnie nigdy nie zużyje. Ma idealny jak dla mnie kolor, taki właśnie, wiecie, szampański. Właśnie on jest dla mnie bardzo dobry na jesień i zimę, bo jest to taki chłodny odcień. Właśnie nie za ciepły, właśnie idealny na teraz. Na lato go nie używałam, bo na lato jest dla mnie po prostu za chłodny, dziwnie wygląda. Natomiast teraz naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie. Kurczę, wiecie co, miałam włosy w kitkę zwinięte i chyba zaraz jedno <laughs> następnego filmu sobie zwiążę, bo wiecie, dzisiaj jest dzień, yy, dzień nagrywek. Także mm, ten rozświetlacz Wam mega polecam. Jest naprawdę przepiękny, zostawia, o, zobaczcie, piękną taflę.
Tu jest. O, widzicie? No jest po prostu obłędny. Piękny i tutaj też nie macie drobin. Macie po prostu taflę, nie macie drobin. Dalej ulubieńcem będzie też ten puder z La Mer, który Wam pokazywałam niedawno w nowościach kosmetycznych. I jest to świetny puder. Mam go dzisiaj też na twarzy. Jak widzicie, on daje ładne wykończenie, takie dosyć matowe, bo ta twarz się jakoś nie błyszczy, ale nie jest to płaski mat, bardziej taka mm, satyna. W tej chwili też jakoś mocno nie świeci słońce, ja nie mam też lamp tu włączonych, więc ten efekt jest bardziej matowy. Natomiast jak macie właśnie jakieś mocne słońce, jakieś lampy, to z niego wychodzą te delikatne drobinki. Natomiast dla normalnie gołym okiem, wiecie co, nie jest to widoczne, że są to drobiny. Po prostu widać, że macie taką piękną, trójwymiarową skórę, ale nie widać drobin. W normalnym świetle, w normalnym świetle dziennym, takim bez mocnego słońca, czy w normalnych, wiecie, w pomieszczeniach nie widać tych drobin, te drobiny się jakby nie ujawniają, ale nadal macie taką piękną, trójwymiarową, miękką, miękką skórę. Naprawdę super, świetny, świetny puder, nie żałuję złotówek wydanych na niego. Będę go trochę oszczędzała, ale jest świetny. I też w nowościach Wam pokazywałam właśnie tą miniaturkę korektora Start i ja już go praktycznie skończyłam, więc naprawdę to jest mini, mini opakowanie. To jest jeden mililitr w środku, więc naprawdę mało i ja już to wydenkowałam praktycznie. Jeszcze wiecie co, wyjmę tą zawleczkę, bo zawsze stąd wyjmuję i tam się go jeszcze da dużo wygrzebać, bo widać na ściankach, ale na pewno jak zużyję korektor z Benefitu, który teraz będę właśnie używała, to na pewno kupię właśnie ten korektor Start, bo jest to świetny korektor. On ma lekką konsystencję, ale bardzo dobre krycie, też mam go w tej chwili pod oczami. Nie trzeba go wcale dużo, właśnie pięknie, pięknie wygląda, nie obsusza, nie tworzy ciężkiej skorupy, jest to korektor zastygający, ale właśnie nie tworzący skorupy, także naprawdę świetna, świetna sprawa. I ostatnia rzecz z kolorówki, którą Wam zachwalam gdzie mogę, bo uważam, że jest to naprawdę świetna paleta. To jest paleta z Catrice tej serii Nude i dokładnie jest to kolor zero dziesięć Peach Passion. I już nawet, yy, nie wiem, czy tak wiecie, na kamerze to widać, ale widać na pewno zużycie w tym cieniu. Yy, w tym cieniu bardzo, bardzo ten cień brązowy lubię używać do załamania. Dzisiaj też mam yy, cały makijaż zrobiony yy, właśnie tą paletką. Yy, I on jest, to jest taki idealny mój cień yy, do załamania, właśnie ten brąz. Ten myślę, że też będzie bardzo fajny na całą powiekę. No i uwielbiam ten, i o, akurat ten rozświetlający cień. I ten też już widać w nim zużycie do przyciemniania zewnętrznego kącika. Te cienie jak dla mnie blendują się ze sobą jak masło. Słuchajcie, naprawdę nie musicie mieć nawet super, ekstra, hiper pędzli. Kosztują chyba dwadzieścia jeden złotych, dwadzieścia pięć, coś takiego. Za tyle cieni. Piękne, metaliczne błyski, przepiękne, miękkie, maślane, kremowe maty, które Wam się blendują bez najmniejszego problemu.
Mówię, nawet ten ciemny cień, on się po prostu, jak go nakładam, tylko wiecie, jak go odrobinę tu nakładam. Jeżeli chciałybyście, żebym nagrała Wam film z użyciem tej palety, to dajcie mi znać. Ja wiecie, że mój sprzęt może nie jest jakiś hiper do nagrywania makijaży, ale myślę, że na tyle, żeby pokazać, jak fajnie pracuję z tą paletą, to naprawdę będę w stanie. No przepięknie, po prostu on się rozciera jak marzenie. Naprawdę jeden z fajniejszych, ciemnych takich brązów, z jakimi miałam <laughs> przyjemność sobie pracować w moim codziennym makijażu, bo nie ma najmniejszego problemu, nie zostawia plam. Jak go nałożę za dużo, to zawsze go rozetrę, zawsze go rozblenduję. Naprawdę wow. No wow, według mnie najlepsza drogeryjna paleta na ten moment, jaką szukacie. Nie powiem Wam jak inne z tej serii, chociaż obstawiam, że te inne, które teraz wyszły, bo tam chyba cztery kolory wyszły, pewnie też są super. Mam tą i za tą Wam ręczę, że jest po prostu obłędna. I już któraś z Was pisała w komentarzach też, że, że, masz, że ma tą paletę i że bardzo fajnie u niej się też sprawdza. Myślę, że warto, dziewczyny, zainwestować. Pielęgnacja twarzy, ciała jest bardzo mało, ale twarzy jest sporo. Po pierwsze, o tym też ja już Wam e, wspominałam gdzieś, że to jest po prostu najlepszy żel do mycia twarzy, jaki miałam. Serio. Wiadomo, że ja lubię Babo, bardzo lubię Mokosz e, i one nadal są dla mnie super ekstra, bo też ich cena jest fajna. Tutaj jedynym <laughs> minusem jest cena, to jest d'alchemy, właśnie żel do mycia twarzy. On kosztuje normalnie coś około osiemdziesiąt złotych za sto dwadzieścia pięć mililitrów. Radzę Wam szukać na promocjach. Ja chciałam go dorwać na promocji w Kontigo. Tam było dwa plus dwa i chciałam kupić cztery te, te żel do mycia twarzy po prostu sobie na zapas. Bo wiem, że on no, na jakoś hiper długo pewnie nie starczy, bo to jest tylko sto dwadzieścia pięć mililitrów, ale niestety już był wyprzedany. Więc radzę Wam właśnie polować wszędzie tam, gdzie będzie na promocjach. Jak tylko go gdzieś będę widziała na promocjach, to przysięgam, że dam Wam znać na Instagramie, dlatego zapraszam Was jeszcze na mój Instagram, bo tam faktycznie jak widzę jakieś promki, ci, którzy kupili krem d'alchemy za sześć dyszek, a nie za sto pięćdziesiąt chyba, wiedzą, o czym mówię, prawda? <laughs> Widziałyście e, u mnie na Instagramie, że Wam non stop o tym trąbiłam. Więc ten żel jest znakomity, on cudownie oczyszcza, ale słuchajcie, naprawdę jakby jednocześnie nawilżał tą skórę. No jest po prostu obłędny. Jeżeli któraś z Was ma ten żel, to napiszcie w komentarzach, czy też jesteście nim tak zachwycone. Zmywa wszystko, ale twarz przy tym nie jest ściągnięta, nie jest wysuszona, wręcz ja czuję dosłownie nawilżenie. No cudowny, cudowny kosmetyk. Swoje kosztuje, ale naprawdę warto. Tylko drugi etap mm, normalnie, mm, tak wiecie, na co dzień używam tej mgiełki z Feel Free. Ja już Wam ją pokazywałam, tą markę dostaniecie w Hebe. I to też jest znów kolejny raz, mówię, cudowna mgiełka, piękny spray, który bardzo delikatnie psika na skórę, bardzo mała ilość, więc jest bardzo wydajna jak na mgiełkę. Bardzo mała ilość właśnie jej wypsikuje się, więc bardzo ładnie też Wam wszystko pokrywa, nigdzie Wam nie ścieka, bo to nie są duże krople, naprawdę cudowny atomizer. Przepiękny zapach i super działanie, naprawdę robi to, co ma robić, tonizuje, a przy tym bardzo ładnie wpływa też pielęgnacyjnie na skórę. Jeżeli szukacie, szukacie czegoś naprawdę ekstra, we wcale nie aż takiej wysokiej cenie, to dostaniecie właśnie to w Hebe, szczególnie właśnie też polujcie na promocję, bo na tą markę Feel Free w Hebe bardzo, bardzo często są promocje i są to naprawdę świetne kosmetyki.
I drugi tonik, taki specjalistyczny to bym bardziej powiedziała. Ja na temat tego produktu e, nagram Wam osobny film, ponieważ uważam, że jest to produkt, który wymaga i zasługuje na osobny film. To jest e, tonik peelingujący z Paula's Choice. Dostaniecie to na Cosibelli, też Wam podlinkuję. I tutaj macie dwuprocentowy kwas B H, kwas salicylowy tutaj jest. I tak jak Wam mówię, będzie osobny film, natomiast jeżeli już macie zaskórniki zamknięte bądź otwarte, czyli też te, wiecie, te wągry, takie czarne kropeczki gdziekolwiek na twarzy, czy nie tylko na twarzy, bo czasami dekolt, plecy, wypryski, to jest to wasz must have. To jest produkt, który też nie jest tani, ale na Cosibelli macie dwie pojemności, małą i dużą. Myślę, że ze spokojem na początek możecie sobie kupić małą pojemność, bo to jest bardzo, bardzo wydajny produkt. Tylko troszeczkę go się używa na wacik, bo tutaj rękoma raczej nie. To bym sugerowała używanie wacika na wacik i nakładamy go na twarz. Ja Wam właśnie w filmie o nim postaram się Wam pokazać, jak ja go nakładam. E, że nie tak przecierając, tylko trochę jakby wklepując ten produkt tym wacikiem w skórę. I to jest produkt, który, uwierzcie mi, pomoże pozbyć Wam się zaskórników i wągrów. Jeszcze nie wiem, czy do zera, bo jeszcze do zera u mnie się to nie, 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 wiecie, nie stało, ale ja go używam około trzech tygodni i to nie codziennie. Ale myślę, że takie siedemdziesiąt procent wągrów z mojej skóry zniknęło. E, a te, które są, na pewno się zmniejszyły, pory się obkurczyły. E, to jest po prostu znakomity tonik. Po nim można też, dużo dziewczyn em, tą metodę stosuje, że po tym toniku nakłada maseczkę e, z glinki. To też jest świetna metoda, ale ja go też używam, wiecie, w takiej normalnej, codziennej pielęgnacji i to jest cudo. Więcej będzie w filmie, więc już teraz tutaj nie będę Wam o nim aż tyle opowiadała. I z takiej jeszcze specjalistycznej pielęgnacji pokażę Wam ten peeling kwasowy trądzik ze doktor Skin. Ja tego produktu używałam do tej pory trzy razy, bo jest to produkt, który używa się raz na jakiś czas, ale już Wam mogę w stu procentach go polecić, już w stu procentach Wam mogę, mogę powiedzieć, co o nim myślę. Tutaj macie kwas migdałowy siedem procent i salicylowy dwa procent. Jak widzicie, tego kwasu salicylowego jest dosyć dużo w mojej pielęgnacji. To jest kwas, który trzeba też pamiętać, i migdałowy, i salicylowy. Są to dosyć drażniące kwasy dla naszej skóry i dosyć mocno przesuszające, szczególnie salicylowy. Więc też tutaj pamiętajcie o bardzo mocnej pielęgnacji nawilżającej. Ale kwas salicylowy i migdałowy też są cudowne kwasy dla cery mieszanej, tłustej, trądzikowej, zanieczyszczonej, zaskórniki, wągry i tak dalej. Więc też dajcie znać, czy chcecie film taki o kwasach, żebym Wam nagrała, która skóra jaki kwas najlepiej, żeby sobie wybrała. Dajcie znać, czy chcecie, to Wam coś takiego nagram. I jest to peeling, który ja wykonuję raz w tygodniu, mniej więcej czasami co dwa tygodnie. To jest typowy peeling właśnie kwasowy, czyli taki zabieg kwasowy, który nie wymaga użycia neutralizatora, więc w domowych warunkach będzie to dla Was dużo prostsze i dużo wygodniejsze. Nakładacie go na pół godzinki i go zmywacie. Ktoś się mnie pytał, czy to jest to samo, co peeling enzymatyczny stopy. Nie. To jest zupełnie coś innego. Tutaj macie kwasy, nie enzymy. Chociaż powiem Wam szczerze, że według mnie jakby w odczuciach na skórze ten jest dużo delikatniejszy, bo tamten strasznie szczypie. Ten tutaj ani razu bym nie powiedziała, że moją skórę akurat szczypał.
Ale pięknie działa. I to działanie widać, bo widać efekty złuszczające się też skóry. Ja widzicie, mm, dokładam różnych innych kosmetyków też z kwasami, ale faktycznie jak robię ten peeling, to na drugi, czasami trzeci dzień widzę, że ta skóra gdzieś tam w tych miejscach, gdzie tego wymagała, zaczyna się złuszczać i to jest normalne. Nie możecie wtedy zbyt mocno podrażniać tej skóry, ale jest to normalne i widać potem ten efekt. I naprawdę to jest świetny kosmetyk. I według mnie kosmetyki te doktor Skin, one są chyba w Rossmannie, w Rossmannie dostępne. No jeszcze jak dorwiecie na promocji dziewczyny, to naprawdę nie ma co, mm, nie ma co się zastanawiać. Jeżeli szukacie właśnie kosmetyków z kwasami czy z witaminą C, to naprawdę nie ma się co zastanawiać. Bierzcie, będziecie zadowoleni. I jeszcze Wam pokażę, bo tak najpierw Wam pokazałam tę pielęgnację wieczorną, teraz Wam pokażę poranną, ale na koniec pielęgnacji wieczornej, jeżeli chodzi o krem pod oczy, no to Koi, zaczęłam go używać i jest to cudowny krem. Też bardzo dużo z Was mi go polecało, żebym sprawdziła i uważam, że jest to naprawdę świetny kosmetyk. Jeżeli szukacie bardzo bogatego kremu, bardzo nawilżającego kremu, wręcz takiej maski pod oczy, bo to naprawdę jest bardzo gęsta mm, konsystencja, bardzo mało go, znaczy ja go też staram się wieczorem nakładać trochę więcej, ale ogólnie na przykład na dzień bardzo mało go wystarczy nałożyć. Mm, właśnie ja go wieczorem nakładam taką grubszą warstwę, że nawet pozostaje taki delikatny biały film, żeby to faktycznie bardzo mocno regenerowało moją okolicę pod oczami i sprawdza się cudownie. Ta skóra jest nawilżona, wygładzona, nic więcej nie oczekiwałabym od tego kremu. Robi wszystko to, co ma robić, ma świetny skład. Polska marka, ja Wam też nagram film o polskich markach, e, moich ulubionych polskich markach niebawem, bo wydaje mi się, że to jest ten czas, kiedy naprawdę warto się skupić na naszych polskich markach, a już w ogóle markach, które są tworzone przez kobiety. Ale to też taki film mam w planach. W ogóle jeżeli macie jakieś propozycje filmów, które chciałybyście zobaczyć, to piszcie, bo ja bardzo chętnie Wam e, ponagrywam te filmy. E, bardzo chętnie to dla Was zrobię, to jest czysta przyjemność, e, też odpowiadać na takie Wasze potrzeby, więc jak macie jakieś pomysły i potrzeby filmikowe, to piszcie na dole, ja postaram się to dla Was zrobić. I jeszcze z wieczornej pielęgnacji pokażę Wam cudowną witaminę C. Ja Wam chyba tego jeszcze w, nigdzie w żadnych nowościach, chyba nigdzie Wam nie pokazywałam. Z użyciem mówi samo za siebie, że naprawdę tego produktu używam i bardzo go lubię. To jest marka Florence Skincare i to jest super serum. Tą markę dostaniecie na Cosibelli. W ogóle asortyment Cosibelli to jest w ogóle, serio, na ten moment chyba moja ulubiona drogeria internetowa. Bo po prostu tam są takie marki, jak tam wejdziecie, to wiecie, oczy się po prostu świecą, jak nie wiem, i ten koszyk, jak widzicie tylko te kwoty, to tak uuu. No, ale naprawdę tam jest asortyment świetny. I, i ja mam zamiar więcej tej marki Florence Skincare i jeszcze jednej, którą tam odkryłam. E, właśnie sprawdzić, bo to jest jedyny kosmetyk, który na razie mam z tej marki i on jest boski. To jest serum z witaminą C i to jest dziesięć procent witaminy C i to jest też fluid antysmogowy. No bo wiadomo, ta witamina C działa antyoksydacyjnie. Jeżeli szukacie czegoś po prostu wow, takiego z witaminą C i możecie sobie pozwolić na ciut więcej pieniążków, żeby wydać na to. I do tego macie jeszcze cerę mieszaną i tłustą, to to jest w ogóle must have. To jest produkt, który możecie używać i wieczorem, i rano. Ja go najbardziej lubię używać wieczorem, ponieważ zaraz Wam pokażę, co używam rano. Używam go co któryś dzień, z tego względu, że ja mieszam pielęgnację witaminy C z pielęgnacją z kwasami. Dajcie znać też, bo ten filmik Wam puszczę wcześniej, bo w innym filmie się też Was o to będę jeszcze pytała. Ale dajcie znać, czy chcecie taki film, w którym przez tydzień codziennie nagrywałabym dla Was moją wieczorną pielęgnację, żebyście zobaczyły przez cały tydzień, jak to u mnie wygląda, gdzie wchodzi pielęgnacja z witaminą C, kwasy i regeneracja skóry. Także dajcie znać, czy macie ochotę, żeby zobaczyć taką tygodniową pielęgnację moją. Jeśli tak, to postaram się to dla Was nagrać. I to jest właśnie kosmetyk, który zazwyczaj co drugi dzień ląduje wieczorem na moją skórę. Po nim czasami nakładam jeszcze jakiś krem nawilżający, bo to jest serum. I to jest serum idealne dla osób z cerą mieszaną i tłustą właśnie też na dzień, bo ono jest lekkie, bardzo ładnie się wchłania. Daje nawilżenie, które na dzień u mnie by wystarczyło, natomiast na wieczór przy tym, co ja jeszcze stosuję i jeszcze sobie coś tutaj nawilżającego dokładam, ale on tak wygładza skórę, on ją tak po prostu rozświetla, napina, ale wiecie, tak pozytywnie, że czujecie, że ta skóra zyskuje mega jędrność. No po prostu jak ja się budzę, budzę rano po użyciu tego kosmetyku, to po prostu ta skóra jest tak mięciutka i widać takie no, napompowanie, uniesienie, ujędrnienie. Wow! Tym bardziej, jeżeli jesteście tam gdzieś po trzydziestym, trzydziestym piątym roku życia i szukacie czegoś takiego naprawdę sztos, który antyoksydacyjnie, czyli przeciwzmarszczkowo naprawdę będzie działał wow, to jest to świetny kosmetyk i po prostu ja jestem nim zachwycona. I kolejna marka, którą właśnie odkryłam na Cosibelli, na którą mam ochotę na sprawdzenie więcej kosmetyków, tylko jak ja składałam to zamówienie, to duża część tych kosmetyków była wyprzedana, więc widzę, że wśród Was pewnie też gdzieś ona cieszy się popularnością. I to jest maseczka akurat do twarzy, do cery mieszanej i tłustej. Podlinkuję Wam ją na dole, bo właśnie gdzieś przysiałam ten kartonik od tego, tam było wszystko opisane, ale możecie sobie więcej doczytać. Ogólnie chodzi o to, że ona ma być i oczyszczająca, ale też taka antyoksydacyjna, ujędrniająca. Świetny produkt. No nie zobaczycie tutaj za dużo, bo to jest opakowanie też super. Pachnie jak dla mnie przepięknie, tak trochę aptecznie, trochę jakimiś algami. Ona też e, dla mnie pachnie delikatnie jakby spiruliną. Właśnie tutaj kurczę, nie mam tego kartonika z dokładnym składem, ale mówię, macie link, to sobie sprawdźcie. Ona świetnie oczyszcza, ale to nie jest maska znów wysuszająca. Ja teraz bardzo mocno stawiam, jeżeli robię maseczki oczyszczające, a robię ją tylko raz w tygodniu, bo na ten moment moja skóra tak tylko tego potrzebuje. I właśnie stawiam na maseczki, które są oczyszczające, ale które nie są agresywne dla skóry, bo już dosyć tej agresji w postaci kwasów i witaminy C. Więc chcę tego oczyszczenia, ale chcę przy tym, żeby ta maseczka nie była agresywna. I ta oprócz tego, że znakomicie oczyszcza tą skórę, ja ją bardzo właśnie lubię stosować po tym peelingu kwasowym właśnie.
Znakomicie oczyszcza tą skórę, a przy tym ją ujędrnia. Może jakoś nie nawilża super, bo tu bym nie powiedziała, że jakoś super nawilża, ale ta skóra po zmyciu tej maseczki jest mięciutka, ale przy tym oczyszczona, więc naprawdę wow, wow, wow. Myślę, że więcej na jej temat jeszcze Wam powiem, jak zużyję pół opakowania, bo wtedy myślę, że taki największy efekt jej będę widziała. Teraz użyłam jej kilka razy, ale naprawdę zasługuje na miano ulubieńca tego miesiąca, ponieważ w tym miesiącu nie używałam żadnej innej maseczki oczyszczającej, tylko tą. I jest świetna. I poranna pielęgnacja jeszcze. Z nowości, które koniecznie chcę Wam pokazać, które wpadły tutaj do grona ulubieńców, to jest też ten booster rozjaśniający z witaminą C piętnastoprocentową i glukonolaktonem z doktor Skin. Znowu to jest ta sama seria, co ten kwas migdałowy, który Wam przed chwilą pokazywałam. I to jest bardzo, bardzo leciutkie serum. Właśnie taki booster, taki zastrzyk, ja to trzymam, bo to trzeba trzymać w lodówce. Używam tylko tego tylko i wyłącznie rano i to codziennie rano. I to jest taki, wiecie, zastrzyk dodatkowy jeszcze witaminy C dla mojej skóry. Pięknie ją pobudza, bardzo, bardzo szybko się wchłania. To dosłownie nakładacie i to jest już wchłonięte, więc nie ma problemu, żeby na to nałożyć coś jeszcze. Uważam, że na ten kosmetyk koniecznie trzeba nałożyć jeszcze krem. On samodzielnie nawet dla cer e, suchych będzie, dla cer tłustych będzie zbyt ściągający, bo on właśnie ma troszeczkę takie działanie ściągające, przez co on się świetnie według mnie nadaje na rano, bo jeżeli macie problem z rozszerzonymi porami, to on, z tego co ja zauważyłam, nigdzie producent tego raczej nie obiecuje, ale ja zauważyłam, że on właśnie działa ściągająco na pory, więc też świetnie właśnie na dzień, na przed makijażem. Także to jest po prostu petardzioszka, jakieś tam przebarwienia, które mam. Wiadomo, że ja tutaj kumuluję dwa produkty z witaminą C plus do tego kwasy, więc to wszystko gdzieś tam wpływa na, na te przebarwienia i to wszystko razem działa na te ewentualnie przebarwienia i tak dalej, ale ten kosmetyk jest naprawdę świetny. Oczywiście możecie go używać też wieczorem, nie ma najmniejszego problemu, nie musicie mieć dwóch kosmetyków z kwasem, z witaminą C. Ja to tak robię i ten booster jest naprawdę świetny. Jest to booster, który możecie nakładać pod oczy. Dlatego to mnie też bardzo przekonuje, żeby go używać właśnie rano, bo takie zimne serum pod oczy jest świetne i wtedy też nakładam jeszcze dodatkowo krem pod oczy na ten booster oczywiście, żeby ta okolica była też jeszcze nawilżona, bo on nie daje nawilżenia, to Wam od razu mówię. On daje właśnie taki zastrzyk energetyczny, pobudzenie, rozświetlenie tej cery, zwężenie porów, ale na to koniecznie jeszcze mm, coś z coś nawilżającego musi iść. I właśnie ja, no totalnie <laughs> mój ulubieniec tego miesiąca, ale to chyba wiecie po tym, co już Wam ostatnio mówiłam, Lost with Botanicals i to jest Green Endorphins e, krem. Po prostu przebił wszystkie moje kremy, które do tej pory miałam z Lost with Botanicals, przebił wszystkie, naprawdę. Nawet In the Air, który był moim takim ulubieńcem od lat, który buteleczka za buteleczką praktycznie szła, no przebił. Zapach, działanie, nawilżenie, ujędrnienie. Ja bym mogła po prostu o tym kremie Opowiadać i opowiadać po prostu cały czas. To jest, no wow, naprawdę to jest cudowny kosmetyk. Pamiętajcie, że te kosmetyki trzeba trzymać w lodówce, to jest już najlepsze, co możecie dać swojej skórze. Ja wiem, że są to kosmetyki, które mają swoją cenę, ale ta cena ma uzasadnienie, to nie jest bez powodu. Pamiętajcie o tym, że jeżeli, nie wiem, czasem gdzieś tam mówicie, że a, ja kupuję w Rossmannie naturalny kosmetyk, o dobrym składzie jest ok, tak, tylko pamiętajcie, że nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć. Chodzi o to, że kosmetyki mogą mieć dobre składy, jeżeli chodzi o zawartość substancji naturalnych, ale nie wiem, no ym, nie porównujmy oleju sezamowego do oleju arganowego na przykład, czy z opuncji figowej, tak? To są dwa zupełnie, yy, to są dwa zupełnie inne oleje pod, wpły- pod względem działania e, i pod względem ceny tych olejów. I one będą robiły zupełnie coś innego. No i tutaj no olej arganowy, czy olej z opuncji figowej, czy jakieś tam inne naprawdę droższe oleje, które są naturalnym botoksem, które po prostu robią ze skórą wow. No nie mogą być wysoko w składzie wpakowane do taniego kosmetyku, bo to się po prostu producentom nie opłaca i to jest zrozumiałe. Więc jeżeli szukacie najwyższej jakości składników, takich, które będą dla waszej skóry robiły jak najwięcej maseł, olejów, ekstraktów, no to znajdziecie je tutaj i, i ceny tych kosmetyków mają swoje uzasadnienie, bo tutaj są takie składniki użyte. Więc yy, nawet wiecie co, te kosmetyki na kilka miesięcy wystarczają. Nie powinnam Wam tego mówić, ale ja czasami przeciągam ich daty ważności, bo to zawsze macie datę ważności. Póki nic się nie dzieje z tym kosmetykiem, ten miesiąc czasami naprawdę go przeciągam. Nie powinnam Wam tego mówić, ale póki mam, jest ich też szkoda wywalać, bo to też jest, wiecie, po pierwsze cudowne dla mojej skóry i tak dalej. Więc ze spokojem te kilka miesięcy, takie cztery do pięciu miesięcy, myślę, że ze spokojem da się radę, nie powinnam Wam tego mówić, ale da się radę używać takiego kosmetyku, więc powiem Wam tak, szczerze, nawet raz w roku, bo to raz na rok jak kupicie, to będziecie go używały te cztery czy nawet do pięciu miesięcy, ten kosmetyk, czyli już macie bardzo dużą część roku, kiedy pakujecie na swoją skórę to, co najlepsze. Więc ja jestem zdania, że nie trzeba może, wiadomo, najlepiej kupować cały czas to, co najlepsze, ale nie każdy sobie może na to pozwolić, ja też. E, więc nawet raz na rok, słuchajcie, kupić sobie taki droższy kosmetyk i używać go te kilka miesięcy i te kilka miesięcy te super, super składniki w tą swoją skórę wkładać, to i tak będzie super. I tak to będzie świetne dla waszej skóry i ona naprawdę bardzo dużo zyska. Także tak, taka podpowiedź po prostu ode mnie, bo, bo właśnie jakiś czas temu o tym tak rozmyślałam. To jest idealny krem dla cer mieszanych i tłustych. Ja myślę, że normalne i suche nie będą z niego tak zadowolone i to bym Wam go raczej nie rekomendowała, ale tłuste i mieszane to po prostu zerknijcie, bo to jest petardziocha. I już tylko dwie rzeczy do ciała, tak na szybko. Pierwszy to Wam pokażę oczywiście Mokosz, nie mogło go zabraknąć w tym miesiącu. E, masło do ciała wanilia z tymiankiem. No zapach, konsystencja. Dla mnie to jest spa. Ten, e, wiem, bo też wiele z Was mi pisało, że kupiłyście ten balsam do ciała, to masło do ciała, e, wanilię z tymiankiem z Mokosza. W ogóle to wygląda jak ze spa, to pachnie jak ze spa, ta konsystencja. Jeżeli naprawdę w tym cholernie trudnym czasie teraz dla wszystkich i to wirus i to wszystko inne, co się dzieje aktualnie w Polsce i na świecie, Strasznie Was przytłacza i chcecie się zresetować w jakiś sposób. Wiadomo, że to nam bólu i cierpienia i tego, co się dzieje, no nie ukoi, ale troszeczkę się zresetować, taką namiastkę domowego spa sobie zrobić. Czy w ogóle do pielęgnacji wprowadzić tak cudowny kosmetyk, to Wam z całego serca polecam. Myślę, że niedługo będzie Black Friday, słuchajcie, i Mokosz zawsze ma promocję na te Black Friday, czy jakieś inne drogerie, bo on jest praktycznie w każdej drogerii internetowej dostępny Mokosz. Także śledźcie i polujcie, bo naprawdę to jest cudowny kosmetyk. Nie mówiąc już o nawilżaniu, bo to jest masło, je ma taką dosyć stałą konsystencję, bierzecie w dłonie pod wpływem temperatury ciała, zmienia się to w olej. Ja zawsze po kąpieli na takie półwilgotne ciało to nakładam i to jest po prostu niebo dla skóry. Także to jest coś cudownego. I druga rzecz, rzadko Wam pokazuję dezodoranty, ale ten produkt naprawdę zaskoczył mnie strasznie, już go prawie tutaj zużyłam. Uwielbiam ten kosmetyk, to jest nowy produkt Dove, dezodorant, dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników naturalnych, nie posiada aluminium, nie posiada tych wszystkich szkodliwych składników. Ja miałam różne relacje, część tych kosmetyków takich właśnie naturalnych mi się sprawdzała, jeżeli chodzi o dezodoranty, część zupełnie nie. Żaden mi się nie sprawdzał tak dobrze jak ten Dove. Także naprawdę ręczę Wam, że cudowny produkt i ma przepiękny jak dla mnie zapach, który ja czuję cały dzień. Ale ten zapach właśnie nie jest nachalny, on się nie gryzie z perfumami, z niczym, no po prostu jest to świetny, świetny kosmetyk. Ja mam akurat tutaj tę serię eukaliptusową i na pewno będę do niego wracała, bo tutaj pokazano nam, że faktycznie nie trzeba iść na kompromisy, że ochrona z tym naturalnym składem idzie w parze i można w to naprawdę iść i jest świetnie. No, także to na koniec. Dajcie znać, czy film Wam się podobał. Napiszcie, jakie Wy właśnie polecacie jeszcze z Wasze kosmetyki, co było Waszymi ulubieńcami tego miesiąca. Czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!